Pilotuj ten helikopter, a wyjdę za ciebie za mąż, zażartowała szefowa i zamarła, gdy dowiedziała się, kim naprawdę był woźny. Nie zapomnij napisać w komentarzu, z jakiego kraju nas oglądasz. Hangar rozbrzmiewał śmiechem pracowników, podczas gdy metaliczny pogłos narzędzi wypełniał powietrze. Klaudia, dyrektorka prywatnej firmy lotniczej, paradowała między mechanikami, sprawdzając każdy szczegół nowego helikoptera, którego właśnie nabyli. Była młoda, elegancka i dumna ze swojej władzy. Wokół niej wszyscy ją podziwiali lub udawali, że to robią. Wszyscy oprócz Omara, woźnego cichego człowieka, który każdego ranka przychodził przed wszystkimi i wychodził jako ostatni, ze szczotką w dłoni i wzrokiem utkwionym w horyzoncie. Omar, posprzątaj dobrze tę strefę, bo dziś mamy ważnego gościa, rozkazała, nie patrząc na niego. Już gotowe, pani, odpowiedział spokojnym głosem. Gotowe? Powtórzyła z ironicznym śmiechem. Wątpię, żeby ktoś taki jak ty wiedział, kiedy coś jest gotowe. Śmiechy obecnych jej towarzyszyły. Omar po prostu skinął głową i kontynuował pracę, ale w jego oczach było coś, mieszanka cierpliwości i tłumionego smutku, czego nikt nie zauważył, oprócz jednego starszego mechanika, który spuścił wzrok z zakłopotaniem. Dni później, podczas improwizowanego spotkania na pasie, Klaudia chwaliła się możliwościami nowego helikoptera. Z wyniosłym tonem chciała rzucić żart. Kto odważy się go pilotować? No dalej, Omar, jeśli zdołasz go wznieść, wyjdę za ciebie. Grupa wybuchła śmiechem. Powiedziała to dla żartu, myśląc, że woźny się zawstydzi albo wycofa, ale Omar uniósł wzrok, spojrzał na helikopter i bez słowa odłożył mop. Jego krok był pewny i spokojny, kontrastujący z hałasem pozostałych. Hej, czekaj, dokąd idziesz? Zapytała Klaudia zaskoczona, widząc, jak wsiada do kabiny. Śmiechy powoli ucichły. Omar usiadł, zapiął pas i jego dłonie zaczęły się poruszać z precyzją, która wszystkich sparaliżowała. Włączył panel, sprawdził kontrolki i pociągnął za dźwignię ruchem, który znał tylko profesjonalista. Ryk silnika przerwał ciszę. Helikopter wzbił się zaledwie kilka centymetrów z doskonałą stabilnością. Pracownicy cofnęli się z podziwem, a Klaudia, niezdolna wypowiedzieć słowa, patrzyła z niedowierzaniem. Kiedy helikopter miękko wylądował, serca wszystkich biły jak szalone. Omar wysiadł z tą samą spokojną pewnością, z jaką wszedł, podniósł mop i powiedział po prostu: może pani kontynuować demonstrację. Nikt nie odważył się zaśmiać. Klaudia patrzyła na niego w milczeniu, próbując zrozumieć, co się właśnie wydarzyło. Skąd to umiesz? Zapytała w końcu cicho. Powiedzmy, że musiałem się nauczyć, by ratować życie. Odparł, patrząc w dal.
W tej chwili atmosfera się zmieniła. Nikt już nie widział w nim zwykłego woźnego. A choć Klaudia próbowała zachować postawę, coś w niej zaczęło pękać. Duma, wstyd i ciekawość. Omar, zaczekaj, powiedziała, zanim odszedł. Chcę z tobą porozmawiać w biurze. Skinął głową, nie patrząc na nią. Gdy przechodził obok, Klaudia poczuła dyskomfort, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczyła. Po raz pierwszy nie miała kontroli. Tego popołudnia, gdy słońce zachodziło nad hangarami, Klaudia nie mogła się skoncentrować. W jej umyśle powtarzał się obraz tego mężczyzny, uruchamiającego helikopter z pewnością eksperta. Kim on naprawdę był i dlaczego pracował tam, sprzątając podłogi? Jeśli historia ci się podoba, nie zapomnij polubić, zasubskrybować i napisać w komentarzu, co o niej myślisz. Kiedy w końcu zobaczyła go wchodzącego do biura, cisza stała się ciężka. Omar stał z szacunkiem, ale jego spokojne spojrzenie sprawiło, że poczuła się obnażona. Nie wiedziałam, że masz doświadczenie w lotnictwie, powiedziała, starając się zabrzmieć uprzejmie. Zostawiłem to dawno temu, odpowiedział bez emocji. Dlaczego? Zapytała z szczerym zainteresowaniem. Omar spojrzał jej prosto w oczy. Bo czasem niebo daje ci chwałę, ale życie uczy cię upadać. Jego słowa ją poruszyły. Nie wiedziała, jaka historia kryje się za tym spojrzeniem, ale przeczuwała, że wyjątkowa. I nie rozumiała dlaczego, ale Klaudia zaczęła czuć coś, czego się nie spodziewała. Podziw. Lecz właśnie wtedy zadzwonił telefon. Pilne wezwanie. Ktoś miał wypadek w strefie testowej. Omar zareagował pierwszy, porwał apteczkę, wybiegł i zawołał: Dzwońcie po pogotowie. Klaudia pobiegła za nim zdezorientowana. Ten człowiek nie tylko potrafił pilotować, on potrafił dowodzić. Omar dotarł pierwszy do hangaru testowego. Zapach paliwa mieszał się z gorącym metalem. Młody mechanik leżał nieprzytomny, z raną na głowie i nogą uwięzioną pod częścią podwozia. Bez wahania Omar uklęknął i zaczął działać z chirurgiczną precyzją. Jego stanowczy głos przecinał panikę. Przynieście mi pręt żelazny i czyste bandaże. Natychmiast. Klaudia stała nieruchomo, obserwując, jak ten człowiek, który jeszcze rano był tylko woźnym, dowodzi sytuacją jak weteran. W ciągu minut zaimprowizował szynę, opanował krwotok i uwolnił nogę młodego mężczyzny z pomocą innych pracowników. Kiedy w oddali rozległy się syreny, Omar miał już rannego ustabilizowanego. Pierwszy ratownik, który przybył, zatrzymał się zaskoczony, widząc wykonaną pracę. Kto zajął się pacjentem? Zapytał. On, odpowiedziała Klaudia, wskazując Omara. Ratownik skinął z uznaniem. Dobra robota. To uratowało mu nogę i prawdopodobnie życie. Szum między pracownikami narastał.
Klaudia poczuła ścisk w piersi. Zbliżyła się powoli i powiedziała cicho. Nie wiem, jak ci dziękować, Omar. On wytarł ręce ręcznikiem i odrzekł. Nie zrobiłem tego dla pani. Zrobiłem to, bo wiem, jak to jest stracić kogoś, gdy wszyscy tylko patrzą. Te słowa zapadły jej głęboko w pamięć. Tej nocy nie mogła spać. Przeszukała akta firmy, rejestry pracowników i odkryła coś, co ją zmroziło. Omar nie miał zwykłej historii. Jego wcześniejsze dossier należało do sił powietrznych. Odznaczony za misje ratunkowe podczas katastrof naturalnych i konfliktów, zniknął z akt sześć lat temu, zaraz po wypadku lotniczym, w którym zginęło trzech jego towarzyszy. Następnego dnia Klaudia czekała o świcie na lądowisku, gdy przyszedł w swoim roboczym uniformie z mopem w dłoni. Zatrzymała go. Czytałam twój akt, powiedziała prosto. Wiem, kim jesteś, Omar. Nie odpowiedział. Spojrzał w horyzont. Dlaczego tu jesteś? Nalegała łagodnym głosem. Bo tu nikt nie pyta o moją przeszłość. Po prostu pozwalają mi pracować. Zapadła ciężka cisza. Klaudia spuściła wzrok. Osądziłam cię, nie znając. I co gorsza, wyśmiałam. Wszyscy to robią, odparł spokojnie. Problem nie w śmiechu, ale w braku odwagi, by spojrzeć głębiej. Jego słowa uderzyły ją jak prawda, której unikała całe życie. Masz rację, Omar, powiedziała. Czasem myślimy, że wartość mierzy się pieniędzmi, garniturem lub władzą, ale dziś zrozumiałam, że są dusze, które latały wyżej niż my wszyscy. On lekko się uśmiechnął. Ważne nie jest, jak wysoko latasz, lecz co robisz, gdy spadasz. Minęły dni i wiadomość o jego czynie rozeszła się po całej firmie. Niektórzy podchodzili z szacunkiem, inni z podziwem. Ale Klaudia nie mogła przestać myśleć o tamtym żarcie, który teraz ciążył jej na sumieniu. Pewnego popołudnia, gdy kończył zmianę, podeszła z szczerym uśmiechem i kluczami w dłoni. Pamiętasz, co ci wtedy powiedziałam? Zapytała. Omar spojrzał zdziwiony. O helikopterze. Powiedziałeś, że jeśli nim polecisz, wyjdę za ciebie. Klaudia spuściła wzrok zawstydzona. To był okrutny żart, ale jeśli pozwolisz, chciałabym zaprosić cię na lot. Bez obietnic, bez kpin. Po prostu polecieć. Omar długo na nią patrzył i po raz pierwszy cichy śmiech wydobył się z jego ust. Nie latałem od lat, więc zrób to znowu. Nie dla mnie, dla siebie. Słońce zachodziło za wzgórzami, gdy oboje wsiadali do helikoptera. Wirniki zaczęły się obracać powoli, unosząc kurz i liście. Z góry miasto wyglądało dalekie, niemal nierealne. Wiesz, powiedziała Klaudia, patrząc przez okno, czasem trzeba stracić kontrolę, by zrozumieć, kto naprawdę ją ma. Omar uśmiechnął się. Czasem los każe ci myć podłogi w miejscu, gdzie nauczyłeś się latać, by przypomnieć, że pokora też ma skrzydła. Cisza nieba ich otuliła na moment. Nie było hierarchii ani etykiet.
Tylko dwie dusze, które zrozumiały, że prawdziwy szacunek to najwyższy lot. Po wylądowaniu Klaudia wysiadła pierwsza, spojrzała na niego z wdzięcznością i powiedziała spokojnie: Dziękuję, że nauczyłeś mnie, że za każdym uniformem kryje się historia warta wysłuchania. Omar skinął głową, nie szukając uznania, i odszedł w stronę zachodzącego słońca z mopem na ramieniu, wiedząc, że tego dnia oczyścił coś więcej niż hangar. Oczyścił dumę kobiety i ślepotę wielu. Klaudia patrzyła, jak odchodzi, z sercem ściśniętym i błyszczącymi oczami. Zrozumiała, że niektóre obietnice rodzą się z ego, ale inne, jak ta, którą czuła teraz, rodzą się z szacunku. Gdy helikopter odbijał ostatni promień słońca, wewnętrzny głos przypomniał jej coś, czego nigdy nie zapomni. Nigdy nie wiesz, kto kryje się za maską. Pozory mogą mylić, ale szacunek i godność zawsze muszą być niezbywalne.